Tuba i Patefon. Detektywi na wakacjach. To opowieść o dwójce przyjaciół tytułowym Tubie i Patefonie, którzy są ogromnymi fanami Sherlocka Holmesa. Wyjechali na obóz językowy nad morze. I tutaj ciągle coś się dzieje. Muszą ocalić foki. Pewien podejrzany, bardzo podejrzany typ chciałby gdzieś ukryć trupa. Zdecydowanie zapowiada się dla nich lato pełne przygód. A wszystko zaczyna się od tego, że przyjaciele spostrzegają, że ktoś ich śledzi i postanawiają odkryć dlaczego, co chce. A zaznaczyć trzeba jeszcze, że ten wyjazd jest nagrodą za pomoc w złapaniu przestępcy. Jest to historia z dreszczykiem, bardzo wciągająca fabuła, bardzo przygodowa, dużo się dzieje, no i oczywiście ma niesamowity detektywistyczny klimat, w którym przepadniemy w trakcie lektury. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam gorąco.